Witam Cię serdecznie, mówi Barbara Łukowiak, twórca platformy Odblokuj swoje bogactwo. Dzisiaj zajmiemy się bardzo ciekawym tematem. Będziemy mianowicie mówić o zdolności do urzeczywistniania własnych wizji, marzeń, pragnień i wyobrażeń. Zanim otrzymamy to, do czego dążymy, zanim nasze konkretne marzenie się spełni, wcześniej przeżywamy okres dorastania do tego i utwierdzania się w podjętych decyzjach. Dlatego nie martw się, jeżeli nie potrafisz zrealizować swoich pomysłów w takim zakresie, w jakim pragnęłabyś, pragnąłbyś je realizować. Z czasem, kiedy nauczysz się nowego myślenia, rozwiniesz także zdolność do urzeczywistnienia swoich pomysłów. Mam tutaj na myśli zdolność do urzeczywistniania własnych wizji, marzeń, pragnień i wyobrażeń. W rzeczywistości zdolność ta jest jedną z najważniejszych umiejętności, jakie możemy w sobie rozwinąć. Tak, każdy z nas, włączając w to także Ciebie, posiada w sobie umiejętność urzeczywistnienia swoich marzeń. Dzięki rozwijaniu tej zdolności nie tylko my zyskujemy na sile, stajemy się także światłem dla otaczającego nas świata. Jednym ze sposobów rozwijania zdolności do realizacji marzeń jest zmiana poglądu na to, co jest dla Ciebie możliwe. Kiedy pozwolisz sobie na zmianę poglądów na temat tego, co jest dla Ciebie możliwe, nowe okazje, sprzyjające zbiegi okoliczności, pomocni ludzie i pomysły będą się pchać do Ciebie drzwiami i oknami. Jak myślisz teraz o swojej zdolności do urzeczywistnienia własnych wizji, marzeń, pragnień i wyobrażeń, na ile w skali od 0 do 10 uważasz, że jest w Tobie rozwinięta? By to sprawdzić, powiedz do siebie: moja zdolność do urzeczywistniania własnej wizji, marzeń, pragnień i wyobrażeń. A teraz wsłuchaj się w siebie i odbierz, odczuj pierwszą liczbę, która przyjdzie Ci do głowy. 10 oznacza, że na 100% masz tę zdolność rozwiniętą. Dzięki temu krótkiemu zabiegowi wiesz już, co Twoja podświadomość myśli o realizacji Twoich marzeń. Czy chciałabyś, czy chciałbyś, by Twoja zdolność do urzeczywistniania własnych wizji, marzeń, pragnień i wyobrażeń zyskała na sile?
Jeżeli tak, proponuję Ci bardzo efektywny zabieg. Proponuję Ci teraz dwupunkt na rozszerzenie i pogłębienie Twojej zdolności do urzeczywistniania własnych wizji, marzeń, pragnień i wyobrażeń. Jeżeli jesteś zainteresowana, zainteresowany tym ćwiczeniem, po prostu kieruj się moimi wskazówkami podczas jego wykonywania. Zajmie nam to nie więcej niż 2 minuty. Dwupunkt ten jest dla Ciebie oraz dla wszystkich osób, które kiedykolwiek będą chciały z niego skorzystać. Zaczynamy. Proszę, powiedz do siebie. Moja zdolność do urzeczywistniania własnych wizji, marzeń, pragnień i wyobrażeń. Co czujesz, kiedy to mówisz? Które miejsce w Twoim ciele reaguje na te słowa? Jakie myśli to wywołuje? Jakie emocje? Bądź teraz w tych wszystkich odczuciach, myślach, emocjach i bądź w nich dosłownie przez chwilę, podczas gdy ja będę wykonywała dwupunkt dla Ciebie, by Twoja zdolność do urzeczywistnienia własnych wizji, marzeń, pragnień i wyobrażeń zyskała na sile. Przez chwilę nie będzie mnie słychać.
Dziękuję. Policz teraz od 10 do 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Świetnie. I teraz jeszcze raz powiedz do siebie. Moja zdolność do urzeczywistniania własnych wizji, marzeń, pragnień i wyobrażeń. I co czujesz teraz, kiedy to mówisz? Które miejsce w Twoim ciele reaguje na te słowa? Jakie myśli to wywołuje? Może to wywołuje jakieś emocje? Co się zmieniło? Jak myślisz teraz o swojej zdolności do urzeczywistniania własnych wizji, marzeń, pragnień i wyobrażeń, na ile w skali od 1 do 10 uważasz, że jest w tobie rozwinięta? 10 oznacza, że na 100% masz tę zdolność rozwiniętą. Bardzo dziękuję Ci za nasze dzisiejsze spotkanie i na koniec mam małą prośbę. Proszę, zostaw swój komentarz pod tym wideo z informacją, jakie zmiany odczułaś, odczułeś. Będzie to niezwykle istotne dla mnie, a także bardzo pomocne dla innych słuchaczy tego nagrania. Bardzo dziękuję Ci za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Mówiła Barbara Łukowiak.